No, skończyłem. Dobrze mieć świadomość, że pewne rzeczy nie zmieniają się, prawda? Kiedy ponad sto dwadzieścia lat temu Franciszek Stefczyk zakładał pierwszą kasę oszczędności i pożyczek, musiał wierzyć, że jego pomysł jest dobry, trwały i oprze się historycznym zawieruchom. Cóż, nie pomylił się. W dwudziestym pierwszym wieku Kasa Stefczyka kontynuuje misję swojego patrona. Wiem coś o tym. Ze spółdzielczością moja rodzina związana jest od kilku pokoleń. Dziadek, tak jak i jego ojciec, był zwolennikiem idei spółdzielczości. Zaszczepił ją u mojej mamy, która pomagała odbudowywać system kas spółdzielczych w latach dziewięćdziesiątych, a obecnie pracuje w kasie Stefczyka. Dlatego wiem, że dzisiejsza kasa opiera swoją działalność na prostych i uczciwych zasadach. To, co zawsze było dla mnie warte uwagi, ponieważ skończyłem ekonomię, to fakt, że kasa Stefczyka oparta jest wyłącznie na polskim kapitale. Wpływa to na długą i stabilną historię jej działalności. Kasa pozostaje niezależna od gospodarek innych krajów i konsekwentnie opiera się ich negatywnym wpływom. Za to z sukcesem realizuje swoje priorytety. Zapewne większość z Was kojarzy nazwę Skok Stefczyka. Cóż, Kasa Stefczyka to dokładnie to samo. W dwa tysiące dziesiątym zmieniła się nazwa, ale przemyślane produkty i bezpieczeństwo pozostają niezmienne. Kasa zna potrzeby swoich członków i dociera tam, gdzie brakuje racjonalnych rozwiązań finansowych i różnorodnej oferty. A to, co mi się podoba najbardziej, to gęsta sieć oddziałów i bankomatów, ponieważ lubię mieć dostęp do swoich pieniędzy także w miejscach, gdzie zawodzi internet. Moja mama zawsze mi powtarza, że lubi swoją pracę, ponieważ widzi, że instytucja, z którą się związała, to nie tylko usługi finansowe. Ma rację. Kasa Stefczyka angażuje się w liczne projekty kulturalne, sportowe i edukacyjne. Patronuje ogólnopolskim akcjom, o czym sam przekonywałem się nieraz, chociażby na studiach. Kasa ceni wszystkich członków, także tych młodych. To z myślą o nich powstają kolejne serie filmów edukacyjnych, materiały o tematyce lifestyle'owej, a nawet interaktywne gry o charakterze ekonomicznym. Zdobywają one coraz większą popularność wśród społeczności internetowych, na przykład na Facebooku. Kasa Stefczyka wciąż otwiera się na nowe możliwości. Jestem pewien, że Franciszek Stefczyk byłby dumny, dokąd zaszedł współczesny odpowiednik jego kasy pożyczkowej i jak spółdzielczość przekuwa się na inne, nie tylko finansowe dziedziny życia.
To już koniec naszej podróży w czasie. Cieszę się, że mogłem Wam przybliżyć historię spółdzielczości zapoczątkowanej przez mojego imiennika, ale teraz muszę się już z Wami pożegnać, ponieważ właśnie skończyłem biznesplan i mam do załatwienia pewną rzecz. Do zobaczenia. Dzień dobry. Interesuje mnie tania pożyczka na rozkręcenie działalności gospodarczej.